Dziady słowiańskie były jednym z najstarszych i najważniejszych rytuałów w duchowej kulturze dawnych Słowian, głęboko zakorzenionym w wierze w obecność i opiekę przodków nad światem żywych. Obrzęd ten stanowił pomost między światem materialnym a zaświatami, w których dusze zmarłych, zwane dziadami, wędrowały, czekając na wspomnienie i dar ze strony swoich potomków. W swojej istocie dziady były świętem pamięci, wdzięczności i pojednania, symbolicznym spotkaniem dwóch światów, ludzi i duchów. Ich znaczenie było tak wielkie, że w późniejszych wiekach wiele ich elementów przetrwało w ludowych zwyczajach i z czasem stało się jednym z korzeni współczesnego Halloween. Rytuał dziadów obchodzono zazwyczaj dwa razy w roku, wiosną i jesienią, w czasie, gdy granica między światem żywych a światem zmarłych stawała się cienka. Najbardziej uroczysta forma tego święta przypadała na noc z dnia 31 października na 1 listopada według współczesnego kalendarza. Wierzono, że właśnie wtedy duchy przodków powracają do swoich dawnych domów, odwiedzają miejsca, w których żyli i oczekują na przyjęcie, pokarm oraz wspomnienie. W czasie dziadów ludzie przygotowywali się do spotkania z duszami w atmosferze szacunku i skupienia. Gospodarze oczyszczali dom i obejście, rozpalali ogień w palenisku, który miał wskazywać duchom drogę do wnętrza chaty. Na stołach ustawiano misy z jedzeniem, najczęściej chleb, kaszę, miód, jajka, groch i napoje. Część potraw odkładano na osobny talerz, przeznaczony wyłącznie dla duchów. Niekiedy jedzenie wynoszono na cmentarz lub na rozstaje dróg, gdzie, według wierzeń, dusze błądziły. W niektórych regionach Słowiańszczyzny istniał zwyczaj polewania ziemi mlekiem, miodem lub wódką, aby nakarmić przodków i dać im symboliczny udział w uczcie żywych. Ważnym elementem rytuału było światło. Wierzono, że ogień i płomień mają moc oczyszczania i chronienia przed złymi duchami. Dlatego w dziady palono ogniska na cmentarzach, przy rozstajach i przed domami. Światło było też znakiem pamięci, wskazywało duszom drogę do miejsca, gdzie zostaną przyjęte z miłością. Zgaszenie ognia przed końcem obrzędu uważano za zły znak, mogący sprowadzić nieszczęście na domowników. Podczas dziadów nie wolno było hałasować, śmiać się ani używać ostrych narzędzi, gdyż mogły one zranić duchy. Panowała cisza, skupienie i modlitewny nastrój, choć modlitwy nie miały jeszcze charakteru chrześcijańskiego. Były to raczej słowne zaklęcia i błogosławieństwa, w których przyzywano przodków, prosząc ich o ochronę, zdrowie, urodzaj i pomyślność. Duchy, które zostały zapomniane lub potraktowane z lekceważeniem, mogły według wierzeń stać się złośliwe i sprowadzać choroby, nieurodzaj lub pożary. W wielu regionach istniał też zwyczaj przebierania się i chodzenia po domach w nocy dziadów. Ludzie zakładali maski, skóry zwierząt lub nakrycia głowy z wosku i słomy, by upodobnić się do duchów. Zwyczaj ten miał dwojaki sens. Z jednej strony symbolicznie przedstawiał przybycie dusz na ziemię, z drugiej chronił żywych przed ich niepożądanym gniewem. Przebierańcy odwiedzali domy, śpiewali pieśni i błogosławili gospodarzy, otrzymując w zamian jedzenie i napitki.
Te wędrówki maskaradowe były dalekim echem dawnych praktyk szamańskich i stanowiły pierwowzór późniejszego zwyczaju kolędowania, a także współczesnego chodzenia po domach w czasie Halloween. Związek dziadów z Halloween jest głęboki, choć często niedostrzegany. Oba święta wyrastają z tego samego korzenia, pradawnej wiary indoeuropejskiej, w której jesienna noc przełomu roku była czasem zmarłych. W kulturze celtyckiej obchodzono wówczas Samhain, a w słowiańskiej właśnie dziady. Oba rytuały łączy przekonanie, że duchy wracają, by spotkać się z żywymi, a ludzie muszą im zapewnić pokarm i pamięć, by zachować harmonię między światem śmierci a życiem. Wraz z upływem wieków i rozprzestrzenianiem się chrześcijaństwa te obrzędy zaczęły się mieszać z Dniem Wszystkich Świętych i zaduszkami. Jednak w tradycji ludowej długo utrzymywały się ich dawne, pogańskie elementy, światło świec, wspólne uczty, modlitwy za zmarłych i odwiedzanie grobów nocą. Symbolika dziadów opiera się na głębokim poczuciu ciągłości życia. Dla Słowian śmierć nie była końcem, lecz przemianą, a dusze przodków trwały wśród żyjących, czuwając nad nimi. Dlatego rytuał ten nie był świętem strachu, lecz pojednania, wdzięczności i pamięci. Przodkowie byli obecni w codziennym życiu, w opowieściach, pieśniach, amuletach i ogniskach palonych ku ich czci. W sztuce i literaturze dziady stały się symbolem tajemnicy i duchowego dialogu między światem zmarłych a ludźmi. Najpełniej ukazał to Adam Mickiewicz w swoim romantycznym dramacie Dziady, który nie tylko utrwalił ten obrzęd w kulturze polskiej, ale także nadał mu wymiar uniwersalny, jako rytuał oczyszczenia, przebaczenia i duchowego odrodzenia. Dziady słowiańskie pozostają jednym z najcenniejszych dziedzictw duchowych Europy Wschodniej. Ich echo wciąż można dostrzec w współczesnych obchodach zaduszek i w tradycji zapalania zniczy na grobach. Dziady słowiańskie były jednym z najważniejszych i najbardziej tajemniczych rytuałów w duchowym życiu dawnych Słowian, głęboko związanym z kultem przodków i cyklem natury. Obrzęd ten stanowił święto przejścia, łączące świat żywych i zmarłych, w którym człowiek mógł nawiązać kontakt z duszami przodków, oddać im cześć i prosić o błogosławieństwo. Dziady obchodzono kilka razy w roku, jednak najważniejsze z nich przypadały na jesień. W noc, gdy kończył się cykl wegetacyjny i świat przyrody zamierał, symbolicznie otwierając bramę do świata umarłych. Przygotowania do dziadów rozpoczynały się wcześniej, ponieważ rytuał wymagał oczyszczenia zarówno ciała, jak i przestrzeni. Gospodarze sprzątali domy, obejścia oraz miejsca kultu, aby powitać duszę w czystości i godności. Wierzono, że przodkowie wracają do swoich dawnych siedzib, by odwiedzić bliskich, zobaczyć ich życie i przyjąć dary, które przygotowano z miłością. Obrzęd odbywał się zazwyczaj nocą, ponieważ noc uważano za czas, gdy granica między światem żywych a światem duchów staje się najcieńsza. Centralnym punktem obchodów była uczta ku czci zmarłych. Stół nakrywano bogato, lecz nie dla ludzi, a dla dusz, które zapraszano poprzez specjalne wezwania i pieśni. Najczęściej składano ofiary z chleba, miodu, kaszy, jaj, mięsa, a także napojów, takich jak piwo czy miód pitny.
Potrawy te miały znaczenie symboliczne. Chleb symbolizował dostatek i błogosławieństwo, miód czystość i boskość, kasza zaś była znakiem płodności ziemi. W wielu regionach słowiańszczyzny zwyczaj nakazywał, aby przy stole pozostawić wolne miejsce dla przodków, a czasem stawiano dla nich nawet osobny stołek lub ławę. Istotną rolę w rytuale odgrywał ogień. Wierzono, że płomień jest przewodnikiem dusz. Dlatego w dziady rozpalano ogniska na rozstajach dróg, przy cmentarzach lub przed domami. Światło miało wskazać duszom drogę do żywych i ochronić domostwa przed złymi mocami. Ogień był również symbolem oczyszczenia. Dlatego do niego wrzucano ofiary z jedzenia lub ziół. Niektóre źródła mówią, że przez ogień przepędzano złe duchy i choroby, a popiół z tych ognisk uważano za święty i ochronny. Podczas dziadów obowiązywały ścisłe zasady zachowania. Nie wolno było hałasować, kłócić się, gasić ognia ani wyrzucać resztek jedzenia. Wierzono, że każdy z tych gestów mógł obrazić duchy, które wtedy mogły się zemścić lub sprowadzić nieszczęście. Nie wolno było także siadać na progu domu ani wychodzić daleko nocą, bo właśnie wtedy dusze wędrowały po ziemi. Cała noc była czasem skupienia, refleksji i modlitwy. Modlitwy nie w chrześcijańskim znaczeniu, lecz w formie dawnych zaklęć i wezwań, w których przyzywano przodków po imieniu, prosząc ich o ochronę, urodzaj, zdrowie i pokój w rodzinie. W niektórych regionach wierzono, że dusze przodków można uspokoić lub uhonorować przez specjalne rytuały karmienia. Ludzie wynosili jedzenie na groby lub zostawiali je na progach, parapetach, a nawet na dachach. Zdarzało się, że na rozstajach dróg rozlewano mleko, wódkę lub piwo jako ofiarę dla wędrujących dusz. W tradycji ludowej utrwalił się też zwyczaj polewania ziemi miodem i wodą, aby dusze miały czym ugasić pragnienie po długiej drodze zaświatów. Z dziadami wiązał się również zwyczaj przebierania się i chodzenia po domach w maskach. Ludzie przybierali postacie duchów, demonów lub zwierząt, symbolicznie wcielając się w byty z tamtego świata. Przebierańcy odwiedzali domostwa, błogosławili je, a w zamian otrzymywali jedzenie i napitki. W ten sposób społeczność witała duchy i okazywała im szacunek. Ten zwyczaj miał również funkcję ochronną. Wierzono, że maska pozwala ukryć prawdziwą twarz przed złymi duchami, które mogłyby rozpoznać człowieka i go skrzywdzić. O świcie rytuał dobiegał końca. Wówczas żegnano dusze, prosząc je, by wróciły spokojnie do swojego świata i nie szkodziły żywym. Gaszono ogniska, zbierano resztki ofiar i modlono się, by duchy miały spokój aż do następnych dziadów. Cały obrzęd był więc cyklem, powtarzającym się przypomnieniem o więzi między światem zmarłych a światem żywych, o konieczności pamięci i szacunku wobec tych, którzy odeszli. Rytuał dziadów miał także głębokie znaczenie społeczne i duchowe.
Był momentem jednoczenia wspólnoty, która razem przywoływała swoich przodków i czuła, że jest częścią większej, ponadczasowej całości. Zmarli nie byli traktowani jako obcy, byli częścią rodziny, opiekunami, którzy trwali przy swoich potomkach, pomagając im w trudnych chwilach. Choć wraz z nadejściem chrześcijaństwa wiele dawnych obrzędów dziadów zostało potępionych i zakazanych, ich duch przetrwał w ludowych tradycjach, takich jak zaduszki czy jesienne czuwania przy grobach. Z czasem rytuał przyjął nową formę, ale jego istota, pamięć o przodkach, wspólnota i wiara w nieśmiertelność duszy pozostała niezmienna. Dziady były więc nie tylko rytuałem religijnym, lecz także świadectwem ludzkiego pragnienia łączności z tym, co niewidzialne, oraz głębokiego przekonania, że życie i śmierć są dwiema stronami tej samej tajemnicy istnienia.